Wytrzep rączki. Rękawice mocno, mocno, mocno wytrzepiemy. O. No, jedziemy. Zimno.
Rzucaj mamę, rzucaj mamę, rzucaj mamę.
Natalka. Kółeczko, kółeczko. Kółeczko, w kółeczko. Hop.
Co tam masz dla mnie?
A teraz tup, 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 Natalka.
Dziękuję.
No. Talunia, tup, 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 tup. Goni mnie Natala, goni mnie. Jo, jo, daleko jest. Ale daleko jest. Robimy turli, turli? Jak Natalka robi turli? Halo.
E, słuchaj, nie wiem, czy, czy mnie jak tobie, ale chyba pora się zmywać.
Zmywamy się, zmywamy, bo jest strasznie, strasznie jest dzisiaj tu.
Trochę mróz.
Chodź. Da, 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 da.
Natala, chodź.
Goń mnie!
Nie złapie nas.
Goń mnie! Aha, dzień dobry. Zobacz, jedzie Natalka.
O, o, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Goni mnie.
Jedzie pan. Zrób panu heja. Hej, tak, hej. To jest hej.
Hej, panu robi.
Idziemy do autka, Natalka, bum będziemy robić. Jedziemy autkiem, bum. Zobacz, jak bliziutko.
Nie ma. <laughs> Czego nie ma?
No ucieka pan, znowu widzisz? Ucieka.
Ty, ona biegnie za nim. <laughs> Chodź, wracamy.
Chodź do autka, polecimy. No, dawaj rączkę. Pojedziemy autkiem, bum.